Dobra, obiecałem ważenie, to zrobimy ważenie. Ja już jestem przygotowany. E, przygotowałem sobie też ramę z poszczególnymi elementami, więc może zaczniemy od najmniej ciekawych rzeczy i będziemy jechać po kolei. Było to tak, dość, nie wiem, czy widzieliście, jak rozpakowałem, dość ładnie popakowane. Więc niektóre elementy to sobie wyjmę. Są pakowane po prostu osobno, a na, na ważenie, żeby połączyć, nie wiem, osie, stery, to już może wrzucimy po prostu wszystko do, do jednego worka, żeby nie komplikować. I tak chyba będzie sensownie, a nie każdą śrubkę ważyć, bo to bez sensu. Jest tego trochę. Naprawdę bardzo ładnie to zostało spakowane. Uchwyt do Garmina, no wszystko jest tak. Dobra, zresztą o, będę z śrubeczkami. Coś może o samej ramie. Przez moment, jak to rozpakowuję. Maksymalna szerokość opony dwadzieścia, trzydzieści dwa milimetry. I to takie potwierdzone. Stery to jest F S A numer pięćdziesiąt pięć, takie no, dość uniwersalne. Support T czterdzieści siedem z łożyskami zewnętrznymi, to też jest istotne. Rama jest zrobiona z dwóch rodzajów włókien, osiemset i tysiąc, tysiąc, czyli no właśnie przez to też jest lekka. Tutaj gdzieś później będę miał okazję może wrzucić, jak oni to robią tą ramę, ponieważ jest to naprawdę bardzo interesujące, bo to jest układanka, można powiedzieć, wielu elementów. Nie wiem, ile jest tych elementów. Około, z tego co pamiętam, powyżej trzystu, czyli dość dużo, nie? Więc no taka naprawdę duża liczba. I z tych trzystu elementów powstaje rama, tak? Więc jest to dość misterna robota, dlatego też nie ukrywam, trochę na nią czekałem z tego względu. Ale warto było. Ja nie będę ważył z hakiem przedniej przerzutki, bo go nie użyję. To jest bez sensu. I dobra, no to może tak na szybko się uda to zrobić. Znaczy na szybko. Nie musi być szybko. Ale jeszcze muszę zdjąć po prostu coś. O, stąd tyle potencjalnie użyję.
Tyle potencjalnie użyję. Jeszcze kokpicik. No dobra. I po prostu to, co zważę, to będę jakoś zabierał po prostu stąd, żeby też było łatwiej. No dobra, to lecimy. To może cały headsetik po prostu zważmy z podkładkami. No tak, oczywiście wstępną ilością, bo ja też nie wiem jeszcze dokładnie, ile użyję. sto dwadzieścia osiem gram. Dużo mało, to zostawiam do ceny. Na pewno zaraz to takie mało ciekawe rzeczy. No i raczej standardowa w sumie waga tych rzeczy. To akurat tylko schowam, wiecie, łożyska, żeby się nie pobrudziły. To jeszcze to już można dowolnie. Dobra. To jest bardzo ciekawy zestaw śrub i uchwytu siodła. Bardzo ciekawe, ja jeszcze takie nie widziałem. czterdzieści cztery gramy całość. To się wydaje akurat dość ciężkie. Tak wam powiem, nie osobiście, bo nie jest jakoś bardzo ciężkie, ale przecież są lżejsze zestawy. Nie wiem, czy to są śruby tytanowe. Nie mam pojęcia. Bo wiem, że dużo jest tutaj elementów, czy śrub tytanowych, ale to akurat nie wiem. Dobra, i co? Jedziemy dalej. Hak. Hak jest uniwersalny. To jest fajne, bo możemy go dostać naprawdę w różnych kolorach. Nie wiem, czy wagowo to jest jakaś różnica. dwadzieścia sześć gram. Ale fajne, że jest uniwersalny, więc można wszędzie go dostać. Więc to jest naprawdę fajne. Dobra, to jest do sztycy siodłowej. trzydzieści gram, też ze złotą śrubeczką. No i co? I teraz może na pewno uchwyt Garmina jest ciężki. Ta kierownica jest dość charakterystyczna. Zaraz to pokażę. Uchwyt Garmina będzie bardzo ciężki, bo będzie ważył trzydzieści gram, czyli dużo. Dużo, wiem, przy tym piętnaście, więc no dużo, dużo. Dla mnie dużo. Dobra. A, jednej rzeczy ważnej nie zważyłem przy tych, przy headsecie. No, już tą śrubkę podciągniemy. Dobra, to jest ciekawe.
trzydzieści osiem gram, dwie. I naprawdę one są jak piórko. Serio, mega lekkie i bardzo ciekawe. Z tej strony mają gwint. Nie z tej, tylko z tej. I z sygnowanym logiem. Naprawdę ładnie wyglądają, bardzo ładnie. Serio, to jest to bez kitu. Jak ktoś lubi rowery, to to jest dzieło sztuki. Naprawdę. Niesamowicie to wygląda. Ta oś, jedna i druga. No właśnie, tu udałem troszkę. Nie popisałem się, ale w sumie mam wszystko na wierzchu, prawie. To to mogę zważyć jeszcze raz. Chociaż dobra, nie, nie zważę tego jeszcze raz. Trudno, dodamy. Ile dodamy? cztery gramy. To sobie znajdę i dodamy pięć. Dobra, pięć. O, sorry, pięć i jeszcze to. dziewięć. dziewięć gram trzeba dodać do headsetu, bo jest śruba. No i dobra. I teraz tak. To są śruby kierownicy. To jest do kokpitu też. No i tyle. trzysta dwadzieścia sześć. No to nie najgorzej. I widzicie, tu jest ten no taki ciekawy system montażu, bo on jest bardzo aero. O, tak może. I on jest tak pod spodem wkładany ten uchwyt. Bardzo ładnie zresztą ona wygląda. Naprawdę. To jest taka fajna faktura, to nie jest gładkie. Yy, wszelkie dane. No ja wybrałem akurat taką na podstawie no, moich poprzednich jakby fittingów. Powinna wypasować idealnie. Leciutka. Tutaj też taki dość ciekawy system. No ładnie to wygląda. No wiadomo, to już tam indywidualna kwestia, może się podobać lub nie. Zostawię ten kokpit jeszcze. Mi się podoba. Mm, a to są śrubki od koszyków. Złote. Też fajnie. I one ważą sześć gram. I do tego można dodać, bo będę je miał. To jest do haka przerzutki, no ale warto to położyć, bo będzie brzydko wyglądać bez tego. Także tak to wygląda finalnie. Tak to wygląda finalnie, czyli osiem gram. No i dobra, zawijam. Zawijam te śrubeczki. To też. To też.
No i dobra, i teraz takie też ciekawa sztyca. Ona jest naprawdę mega lekka. osiemdziesiąt pięć gram, czyli bardzo spoko. Jest naprawdę bardzo dobra waga. I oczywiście no, trzeba dodać to, co podałem wcześniej. Już nie pamiętam, ile to było, mam na filmie, więc mogę podać oczywiście później całość. Ale tam chyba było czterdzieści cztery gramy. Więc tak naprawdę to jest finalna waga sztycy, ale nieważne. Jest tutaj naprawdę ten ciekawy system montażu siodła, czy tego siodła. Już zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i dobra, tam już były dyskusje, ile co waży na YouTubie i nie tylko. Na YouTubie może nie było ich dużo, w kuluarach na Instagramie było ich dużo. Więc dajemy widelec. Wiem, że w wielu rowerach, jeszcze zanim położę, widelec jest bardzo ciężkie. W Elwesie ten widelec był rzeczywiście bardzo ciężki. Tutaj jest trzysta siedemdziesiąt sześć gram. Producent, pamiętam, a będę się posiłkował, tutaj sobie zobaczę. Pamiętam, że napisali chyba trzysta osiemdziesiąt. Plus minus oczywiście, tam dziesięć sobie dają. trzysta osiemdziesiąt. Więc tak to wygląda. Seat post sztyca siedemdziesiąt sześć. Kierownica trzysta trzydzieści. I to tam nie uwzględniając tych mm, śrubek mm, małych części, jak oni to nazywają. No, a to wszyscy tak podają, to już jakby nie ma znaczenia, powiedzmy. Yy, więc ten widelec jest naprawdę bardzo lekki. W Elwesie nie wiem, ile on waży. Ja wiem, to trochę inny rodzaj ramy. No i dobra, i teraz creme de la creme. Ja wiem, ile już waży, no bo przyznam się, że ważyłem. siedem dziewięć cztery. No i dotyka, nie dotyka? Żeby nie było później. Jeszcze mniej. <laughs> siedem dziewięć trzy. No i tutaj z tego, co pamiętam, tak na szybko postaram się znaleźć, bo nie wiem, czy mi się uda jeszcze. Hmm, chyba miało ważyć właśnie około osiemset gram ta rama. Tak wiadomo, ważona przez producenta, każdy też tam różnie waży te rzeczy, więc nie popadajmy w paranoję. Na przykład kokpit według producenta w rozmiarze sto na czterysta powinien ważyć trzysta czterdzieści trzy gramy. No i zależy, co do tego wliczamy. Widzieliście, no waży trzysta dwadzieścia sześć, wziąłem śrubkę i też nie wiem, co oni jakby... No to jest uwzględnione w skrócie.
Więc to jakby też nie wiadomo do końca. Nie mówię, że tu ktoś kogoś oszukuje oczywiście, tylko po prostu różnie są podawane te informacje, tak? Na przykład to jest wersja, może coś więcej będzie w kolejnym może filmiku o tym, jeszcze zobaczymy. To jest wersja S L. Nie jest to nigdzie napisane, ale to jest wersja S L, to musicie mi uwierzyć. Ta wersja zwykła waży osiemset trzydzieści plus, tak oni tu podają plus minus czterdzieści gram, a widelec waży czterysta trzydzieści gram. Czyli jest duża różnica. No jest duża różnica. Także jakby no jest to wersja super light tak zwana, po prostu. Ona ma powstać w limitowanej wersji egzemplarzy, bodajże pięćdziesięciu. Ja też ze względu na to, że to jest duży rozmiar, nie było wcześniej formy na ten rozmiar, musiałem trochę poczekać. No ale yy, wiemy, że warto na dobre rzeczy poczekać. Yy, także no ja nie żałuję, bo naprawdę no, zrobiło na mnie bardzo duże wrażenie. Znalazłem. Yy, pięćdziesiąt osiem powinien ważyć siedemset dziewięćdziesiąt trzy gramy, według producenta plus minus piętnaście. Widelec trzysta osiemdziesiąt, sztyca dziewięćdziesiąt plus minus dziesięć i zacisk trzydzieści dziewięć, ten, który wkładamy do ramy, a kierownica trzysta trzydzieści plus minus dziesięć. I widzicie, tu wyjąłem te śrubeczki. O, tak. Ważyłem je, więc jakby wszystko jest, suma będzie się zgadzać, ale wcześniej zważyłem całą ramę z tymi śrubkami też, tak? No bo łatwiej, nie chciałem się wyjmować. Bo było osiemset z czymś, osiemset dziesięć chyba. Stąd jest ta różnica, bo wiecie, wyjmiecie wszystkie te śrubki, to też śrubka do śrubki, tam te dziesięć dwadzieścia gram można urwać. Z hakiem już ta rama byłaby cięższa. No nieważne, bo to już jest bardzo dobry wynik. Dodajmy, że to też jest wkręcany suport, tak? Więc yy, to jest naprawdę bardzo dobra, bardzo dobry rezultat. No i co? Tyle ode mnie. Będzie się dalej działo. Bo będę po kolei dokumentował wszystko, także jeszcze to tylko na koniec. No widzicie, nie można czegoś takiego zostawić. Więc tutaj oczywiście włożę złote śrubeczki, żeby to ładnie wyglądało, ale fajnie, bo są zaślepki, zobaczcie. O, tutaj też z tyłu. Naprawdę bardzo ładnie jest to wszystko zrobione. Hmm, oglądałem wcześniej w środku ramy. Na przykład już nie chcę podawać y, producentów w tym momencie, którzy tak robią, ale mm, siedzę trochę na forach i są bardzo duże zarzuty do kilku dużych producentów, że bardzo siadła jakość wykonywanych ram. Mam nadzieję, że tutaj się tak nie stanie, ale naprawdę dotykając, macając, to nie ma jakichś ostrych krawędzi, wszystko jest, nawet teraz dotykam, jakby to jest wszystko bardzo dobrze zrobione, więc No, poczekamy na efekt finalny, końcowy i wtedy oczywiście ocenimy, czy za wagą też idzie sztywność i cała reszta. No, na razie wygląda to elegancko.